Pierwsze co, to pochodzę sobie trochę um, na rozregulowanym detektorze, żeby pewne zjawiska sam dla siebie jeszcze pozbierać z wiedzy. No, mam bardzo wysoką częstotliwość pracy detektora, łąka jest podmokła. Tak się nie da normalnie chodzić detektorem, ale specjalnie mam tak ustawiony detektor, żeby zobaczyć, co się dzieje w pseudostatyce, co się dzieje w dynamice. Szukam punktowego obiektu. Jak go znajdę, to Wam pokażę. Tu mam sygnał bez dynamiki, tylko z pseudostatyki, ale z ciekawości go chcę kopnąć. Nie, magnetyczny, spory. O, ale byłem taki meteoryt znalazł. W pierwszym odcinku mieliście możliwość zobaczyć i usłyszeć nieco o cenach meteorytów. E, musicie wiedzieć, że meteoryty mogą osiągać dużo większe ceny. Ale, e, no ale teraz najważniejsze. Jeżeli w związku z tym ktoś z Was pomyślał, że to dobry temat na zarobienie dużych pieniędzy, to niestety sprowadzam Was na ziemię. Prędzej na kąpielisku znajdziecie trochę złota niż gdzieś w terenie meteoryt i to nawet w miejscach znanych spadków. Poszukiwacze meteorytów często chodzą latami, zanim znajdą swój pierwszy okaz. Zatem cierpliwość to klucz do sukcesu. A druga sprawa to wiedza. Dużo wiedzy, bo poszukiwanie meteorytów to pasja dla bardzo nielicznych. Dziwne. Chyba takiego sygnału szukałem. Co to jest? Co ja znalazłem? Dziwny kamień?
Ten to łapie mocno.
Takie coś mam.
Nie. No.
Podobne, ale to jest tak jakby spaw.
Tylko jest właśnie taki niebiesko-szaro jakiś.
No to jest spaw.
To nie.
Zwykłe żelastwo.
Tak.
Mówię koledze, że jak znajdzie sygnał na meteoryt, żeby mnie zawołał jak coś. A on mówi, żebym się nie oddalał, to może zaraz będzie. Po czym zrobił krok i od razu mnie woła. Mówisz, masz sygnał?
Coś tam jest.
Mogę zobaczyć? Poczekaj. Dobra. Życzę Ci dużego meteorytu. Kamień, już go widzę, magnetyczny. I pasuje pod miejsce, gdzie był. Można? Zobacz twoim. Do ciebie, do ciebie, jeszcze do ciebie.
Ale kamieni. To nie będzie meteoryt. To jest chyba dziesiąty sygnał. Czy to ten kamień? Czy to nie ten kamień? Kurde. Co to jest? To.
No właśnie.
Zaczyna to ładnie wyglądać. Trafiłem kolejny taki przedmiot, który ma tą samą barwę jak tamten. Widzisz? Tu jest. Kolei.
Jest po godzinie piętnastej. Patrzymy na znaleziska.
Co ja znalazłem?
To jest kamień.
Mm.
Z Rafałem znaleźliśmy po jednym takich. Po jednym takim.
Ale sygnał ładny, magnes ładnie łapie.
Tak, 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 tak.
Dobra, to mam drugi obiekt.
Dobra, drugi.
Ja ten Adama przyniosę większy.
Też kamień.
Eee.
Też kamień niestety.
Nie wiem, czy to nie jest jakaś cegła nawet.
Dobra, uwaga, trzecia szansa.
Trzeci ten sam kamień. Ten sam typ.
Jest. No właśnie ten sam typ, nie? Dlatego ten sam sygnał daje.
Tak, ten sam typ. Ten sam typ. No, głównym problemem jest to, że na tym obiekcie nie widać skorupy obtopieniowej, tak?
Myślałem, że jest pod tą rdzą.
Nawet jak jest, jak jest taka rdza, to jest taka jakby gęsia skórka. Pod,
Czarno, no.
są takie wystające guzełki małe, a to jest idealnie gładkie, nie? Więc
Ech, kamieniu, kamieniu. <laughs> Ale ty, a sygnał jaki ładny?
no ja wiem, wiem.
Co prawda dwadzieścia siedem, minus dwadzieścia siedem. Czyli mu bardzo blisko.
Prawie, prawie identyczne.
A to?
No, takie same jak ty znalazłeś. To samo.
No tak. Meteoryt.
Ja też mam jeden. Ja też mam jeden.
<laughs>
Niestety nie jest to meteoryt.
Ojejku, kurde. Dobra, łąki. Idę was podeptać. Ja na trochę rozregulowanym detektorze, a to w związku z tym, bo chcę się pouczyć różnych zjawisk, które tutaj się mi objawiają, a ta wiedza dużo daje. Mogę potem coś posiedzieć i Arkowi powiedzieć, co można zrobić przy detektorze, aby ułatwić jednak te poszukiwanie meteorytów kamiennych. Od jak długo zajmujesz się meteorytami?
No wiesz, takie zainteresowanie to prawie od dziecka. W połowie lat dziewięćdziesiątych no, nabrało one takiego, nazwijmy to, zaawansowanego wymiaru, w sensie no już pierwsze katalogi meteorytów kupowałem, później pierwsze meteoryty. Jestem także członkiem, założycielem Polskiego Towarzystwa Meteorytowego w dwa tysiące drugim roku. No, wtedy mam kolekcję, ona cały czas, wiesz, przyrasta.
Czyli kolekcjonujesz meteoryty.
Tak.
Kupujesz znaczy się.
Tak, meteoryty można kupować, można sprzedać.
No tak, bo więcej, kup, więcej kupisz jak znajdziesz.
No tak, znalazłem dopiero trzy, <laughs> a kupiłem no na pewno dwieście ponad. <laughs> Yy, tak, meteoryty można kupować, można sprzedawać, można kolekcjonować. W zasadzie nie obowiązują mnie jakieś takie nie wiadomo jakie yy, dziwne prawa. Yy, no i od razu dodam, bo to jest takie częste pytanie, meteoryty nie promieniują, można sobie je trzymać. Yy, po...
W jakimś tam chyba mikrostopniu na pewno, ale...
Nie no, w mikroskopie.
Znaczy wszystko chyba promieniuje tak naprawdę.
Powiem, powiem ci tak, człowiek także promieniuje sam, sam, sam w sobie, bo, bo potas czterdzieści promieniuje i mamy pięć tysięcy rozpadów w człowieku e, izotopów na sekundę, więc...
<laughs> No właśnie o tym mówię, no. Promieniuje wszystko. Czyli jak się nażresz bananów, to będziesz jeszcze bardziej...
To, no tak, no tak, dokładnie.
Dokładnie, jak się nażresz bananów, to powinieneś bardziej, nie?
Ale generalnie meteoryty jakby nie są groźne, tak, są dużo groźniejsze skały na powierzchni Ziemi zawierające uran, tak, więc spoko, można je trzymać pod telewizorem czy gdzieś tam na półce.
Można się po... Na plaży w Ramstar można się po, po ten... Gdzie to w Ramstar, tak? Słuchaj, co chciałem cię zapytać. Mówisz, tyle lat się zajmujesz meteorytami. Jesteś kolekcjonerem, ale to potem wszystko też poszło w kierunku wiedzy i jakby w kierunku, w którym chciałeś się kształcić.
No, powiedzmy, że prawie tak, natomiast astronomia była pierwsza u mnie, meteoryty były drugie. Astronomią to już w ogóle od dziecka się interesuję. Jestem zawodowym astronomem.
Nie mylić z astrologią. <laughs>
Nie, nie mylić, nie ma to nic wspólnego, zresztą astrologia nie działa, to od razu Państwu powiem. Astronomem, czyli zajmuję się w pracy tak naprawdę badaniem gwiazd, badaniem odległych obiektów we wszechświecie, najodlegle, najodleglejszych obiektów. No a meteoryty dla mnie to jest kawałek astronomii, kawałek kosmosu.
No widzisz, u mnie to tak jest cały czas.
Nie, no spoko.
Kawałek kosmosu, no właśnie.
Meteoryty są dla mnie kawałkiem kosmosu, który można wziąć do ręki, kawałkiem astronomii tak naprawdę, nie? Który można wziąć do ręki. No jest to materia pozaziemska, chociaż jest jeden meteoryt ziemski, to jest <laughs> dziwna sprawa. Część meteorytów jest wyrzucona ze swoich planet, z Marsa, tak uderza w, w Marsa duża planetoida, tworzy się krater, materia jest wyrzucona w przestrzeń kosmiczną. To samo z Księżycem, w Księżyc uderza e, planetoida, materia jest wyrzucona w przestrzeń kosmiczną, spadają na Ziemię w postaci meteorytów. Meteorytów księżycowych mamy ponad siedemset kilogramów do dzisiaj znalezionych, meteorytów marsjańskich.
trzysta siedemdziesiąt kilogramów. Jest jeden meteoryt ziemski, czyli skała ziemska w trakcie uderzenia w Ziemię planetoidy została wyrzucona w kosmos, latała ileś milionów lat, spadła na Ziemię, ma czarną skorupą obtopieniową, tak jak mają meteoryty. Przecięto kamień, a w środku, no nie, nie wiem co dokładnie, ale powiedzmy granit, nie?
No, bo puszka coli.
Albo puszka coli, no.
<laughs> Ale ty, poczekaj, no bo żeby trafić meteoryt, zaraz sobie tak zdałem, zdałem sprawę, na Ziemi, pochodzenia z Marsa czy tam z Księżyca, to musi tyle zbiegów okoliczności nastąpić, no bo raz coś musisz pi- piznąć w ten Księżyc, żeby to odłamało jakiś, jakiś kawałek skały.
Mhm. Powiem,
To potem ta, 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 taka trajektoria musi być, żeby to w ogóle w kierunku Ziemi yy, poleciało.
no, no, no wiadomo,
Znaczy w końcu musi dolecieć do Ziemi, bo i tak tak Ziemia to przyciągnie, tak?
no to, no tak, wiesz, znaczy najwięcej jest planetoid, tak? I najwięcej do nas spada części planetoid, czyli tych małych obiektów, które krążą między Marsem i Jowiszem.
No.
No natomiast spadają do nas także inne rzeczy z Księżyca właśnie, czy z Marsa, tylko to są no rzadkie, rzadkie spadki.
No to jeszcze, przez, no, jeszcze musi przelecieć przede wszystkim przez atmosferę.
No tak, skała musi być na tyle duża i, i poruszać się w miarę wolno, tak im wolniej, tym większa szansa.
Potem w ogóle szansa, że to na Ziemię spadnie, skoro siedemdziesiąt procent to są, to są powierzchni, to masz gdzieś oceany, tak?
No tak, tak, ale są...
A potem jeszcze ktoś to musi znaleźć. A jeszcze musi sklasyfikować.
No to ci, no to ci, to ci powiem, jakie są badania. Badania są takie, że rocznie na, ca- na całą naszą planetę spada siedemnaście tysięcy meteorytów większych niż kurze jajko. No to oznacza, że na teren Polski dziesięć sztuk, nie? Statystycznie. Yy, no.
Niesamowite. Trafiłeś Pułtuska?
Trafiłem Pułtuska dokładnie rok temu. Dzisiaj jest dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Swojego trafiłem dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. To był mój pierwszy meteoryt Pułtusk. Jak na razie jedyny, ale śliczny okaz, czterdziestogramowy. Leżał w piaseczku przez sto pięćdziesiąt siedem lat. Jego skorupa zachowała się w idealnym stanie. No po prostu śliczny jest.
No bo jeżeli mówimy, to tak dwa zdania o historii Pułtusk, to mamy dziewiętnasty wiek. Jeżeli chodzi o spadek meteorytu.
Tak. Tak. Pod koniec stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku nad Polską, tak, no wtedy nie było Polski, ale powiedzmy nad dzisiejszą Polską, tak, był obserwowany bardzo, bardzo jasny bolid nad Warszawą.
No.
No i gdzieś tam zgasł na północ od Warszawy. Po kilku minutach w Warszawie było słychać huki, trzaski i tak dalej. No a tutaj, gdzie teraz jesteśmy, czyli na obszarze spadku meteorytu, meteorytu Pułtusk, zaczęły spadać no właśnie meteoryty. Taka bryła kosmiczna pękła w atmosferze, rozleciała się na fragmenty i naraz sypnęło kamieniami. Nawet niektórzy szacują, że sto tysięcy tych meteorytów spadło.
Poczekaj, żeby ludziom też uzmysłowić, bo ludzie mylą meteor a meteoryt. To jest różnica miejsca, no.
Tak, no, no to, to, to szybko powiem, że jak jest skała w kosmosie, nazywamy to meteoroidem, chyba że jest duża, duża skała, no to planetoidą.
Jak wlatuje w ziemską atmosferę i, i zaczyna się nagrzewać ta powierzchnia tej bryły, tego meteoroidu, zaczyna świecić, my to widzimy na Ziemi jako meteor. Chyba że jest mega jasne, no to wtedy mówimy, że jest bolid. Jak już spadnie na Ziemię, doleci, tak nie wszystko dolatuje, bo się no, spala. Jak już doleci i spadnie, no to mamy meteoryt.
Wspólnym mianownikiem po prostu gwiazdka z nieba.
No gwiazdka z nieba, tak.
<laughs>
<laughs>
Przyjechać z wykrywaczem metali, odnaleźć gwiazdkę z nieba. Kto by chciał, nie? Każdy by chciał. Nie jest to proste, zwłaszcza że ten tutaj meteoryt jest meteorytem kamiennym i bardzo ciężko go znaleźć.
No tak.
Chociaż podejrzewam, że jak byłaby to tutaj znalezienie w takim miejscu, gdzie jest dużo zaśmiecenia żelaza, szukać żelaznego meteorytu, to już byłaby też w drugą, w drugą stronę tak można to zobaczyć.
O, to, to tak.
Ale jeszcze wracając do tej historii tego spadku w Pułtuskiego, tak?
Tak.
Po spadku no, ludzie widzieli, że coś się stało, pospadało kamieni, ale już naukowcy wtedy się tym, ktoś się musiał zająć. No,
Tak, już wtedy, wtedy już meteorytyka istniała jako nauka, już wtedy i muzea się interesowały, i naukowcy. Tutaj lokalni mieszkańcy także zwęszyli interes, że tak powiem. Około dziesięć tysięcy meteorytów zostało zebranych z tych pól. Największe meteoryty, te najładniejsze, są w najlepszych muzeach świata, w muzeum w, w Londynie, w muzeum w Wiedniu, wielkie kolekcje.
największe egzemplarze, tak?
Największe, największe egzemplarze, największy dziewięciokilogramowy jest w Londynie. No i inne duże tak w takich najlepszych w tamtym czasie muzeach były i to po kilkadziesiąt, po kilkaset sztuk. W Polsce także, w Warszawie na Uniwersytecie Warszawskim mamy kolekcję dwieście czterdzieści sztuk, w Krakowie kolekcja też około dwieście trzydzieści, więc sporo.
Sporo.
No w Muzeum Ziemi w Warszawie jest największy meteoryt, który mamy w Polsce, osiem kilogramów, osiem, osiem, osiem przecinek jeden kilograma.
Z Pułtuska.
Z Pułtuska, cały czas mówimy o Pułtusku.
No to potężne, osiem kilogramów to jest jak piłka praktycznie, tak?
No taka głowa dziecka, taka wielkość, tak, taki, nie wiem, melon, melon.
To wartość, to już jest wartość chyba amatorska, co?
Yy, wiesz, wartość meteorytu to jest, <laughs> jest bardzo wiele zmiennych. Normalnie, normalnie to jest coś, co...
No tak. Same to, że jest z tej, z taką historią, nie?
Tak, to jest już meteoryt muzealny, jest największy, to jego cena jest pewnie kosmiczna. Natomiast no, standardowe ceny za meteoryt Pułtusk to jest powiedzmy pięćdziesiąt złotych za gram.
O,
Chyba że kupisz muzealny, no to dwieście złotych za gram. Ale muzealny to znaczy, że ktoś go podniósł po spadku, jest super czarny, świeża skorupa na powierzchni. No a tutaj będziemy znajdować takie standardowe, tak, czyli będą pokryte rdzą, pewnie skorupa będzie przebijać przez tą rdzę. No to takie około pięćdziesiąt złotych za gram, czyli jak ktoś sobie znajdzie, nie wiem, dwadzieścia gramów, tak to tysiąc złotych. Mniej więcej, można.
można. Jeszcze jedna ważna rzecz, która mnie interesuje.
Teraz tak. E, praktycznie obserwujesz też różnego rodzaju spadki poprzez to, że założyliście sieć. Czy ty byłeś inicjatorem założenia tej sieci na całej, w całej Polsce, na dachach różnych osób,
Inicjatorem nie byłem ja, był kolega Mateusz Żmija, który jest koordynatorem. Rok temu zaproponował właśnie stworzenie w Polsce nowej sieci bolidowej, czyli właśnie takiej sieci kamer, która jest potrzebna do tego, żeby móc obserwować spadające meteoryty. Tych stacji na stan dzisiejszy mamy czterdzieści osiem, każda stacja ma od jednej do czterech kamer, łącznie osiemdziesiąt kamer, dwadzieścia klatek na sekundę w nocy. Część z tych kamer działa także w dzień. No i obserwujemy różne, różne spadki materii pozaziemskiej na Ziemię. No przez te półtora roku mamy trzy różne spadki, w tym meteoryt Drelów z lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
który udało się zaobserwować oraz fizycznie potem przeliczyć, gdzie spadł i znaleźć.
Tak, czyli widzieliśmy przelot bolidu na tych kamerach z kilku ujęć, policzyliśmy trajektorię w przestrzeni ziemskiej, tak, w atmosferze ziemskiej, w przestrzeni kosmicznej, czyli orbitę do tyłu, skąd przyleciało z pasa planetoid między Marsem a Jowiszem, a także obszar, na którym te meteoryty mogły spaść. Pojechaliśmy tam, pojechali, pojechało wielu poszukiwaczy, pojechało wielu poszukiwaczy, no i prze...
Tych, którzy należą do waszego grona wtajemniczonych w dane z takiego...
I też, i też, i tak, i nie, i z grona, i spoza grona, no ale przez dwa miesiące, tak, bo te nasze dane po dwóch tygodniach są publiczne.
Aha. Mhm.
Przez dwa miesiące znalezionych zostało siedemdziesiąt sześć meteorytów dokładnie na wyliczonym przez nas obszarze spadku.
I wyliczyliście też po, poza miejscem, które uda, no, wyliczone, masę też me, tego meteorytu, tak?
Tak, z, z ilości światła, prędkości przelotu takiego bolidu można wyliczyć po prostu, jaka jest masa potrzebna, która leci, żeby generowała tyle światła. Udało nam się wyliczyć, że powinno spaść około pięciu kilogramów łącznie. Te siedemdziesiąt sześć sztuk, które znaleźliśmy, no to cztery kilogramy.
Wszystko na oko. Wszystko na oko znalezione.
Na oko, tak. To może dodam, że... To może dodam, jeśli mogę, była zima, minus szesnaście stopni, meteoryty pospadały na, na, na grunt, nawet się nie powbijały, leżały czarne kamienie na powierzchni. Po prostu chodziliśmy, chodziliśmy, szukaliśmy, ja osiem dni byłem, sto czternaście kilometrów, jeden meteoryt.
Nic tylko szukać.
No.
<laughs> Ale teraz ciekawostka. Moi drodzy widzowie, teraz kto kuma nad szybko, szybko złożył puzzle, bo mi się w głowie natychmiast poukładały. Ile mamy takich informacji od ludzi, że ktoś mówi, że tam ktoś jakieś U F O widział, no i potem wychodzi na to, że tylko on widział, bo mamy takich obserwatorów, którzy nic nie widzieli, ale ktoś widział tam jakieś U F O, tak? Chodzi o to, że tak naprawdę niebo jest stale obserwowane, przelot każdego obiektu jest stale rejestrowany.
Mhm.
Mówimy o takich, które z kosmosu pochodzą.
Nie tylko.
Aha, <laughs> nie wnikam.
<laughs> Na tych kamerach jest bardzo wiele rzeczy. Nie wiem, czy pamiętacie spadek Falcona pod Poznaniem, wszystko jest nagrane. Jak ktoś chce, może policzyć orbity, gdzie to pospadało.
Ta, te elementy, tak?
Kontrabanda z Białorusi, tak samo, wszystko jest ponagrywane.
Te...
<laughs> Tak.
Czyli widzicie, prywatne sieci obserwa... obserwacji, jak to nazwać? Prywatna sieć obserwacji.
Bolidów, nie, no nieba po prostu, tak. Monitoring nieba.
Żaden ufoludek się nie przyciśnie.
Nie ma szans.
<laughs> Nie ma szans. A jak nie, to na pewno zostanie zaobserwowany i do wora, nie? <laughs> No, zależy kto, kto go łapnie, nie? Albo pójdzie na handel, <laughs> na, na części, albo na jakieś do kolekcji.
No tak.
E, moi drodzy widzowie, <laughs> jeszcze pochodzimy. Ja właśnie sygnał trafiłem. Co prawda nie ten numer, ale, ale, ale. Potrzymaj. No, coś zazgrzypało. Znowu to samo. Widzisz?
Mhm, tak.
Prawie meteoryt. No niestety. Nie zawsze świeci słońce. Ja jeszcze nie odpuszczę. Chcę dzisiaj więcej pochodzić. Mając nadzieję, że w końcu położę sobie tutaj ten pierwszy ładny znaleziony meteoryt. Co zrobić? Na razie jakieś kamienie. Hm. No dobra. Chociaż tyle. Mi to najbardziej imponuje w meteorach, czy to w tych wszystkich planetoidach. Tak naprawdę prędkość, z jaką się poruszają, bo ludzie sobie nie zdają sprawy, o jakiej my prędkościach mówimy. To są iście prędkości kosmiczne.
No tak.
Znikąd się to nie, nie, nie wzięło to słowo.
No tak, to jeśli mogę, jeśli mogę szybko powiedzieć, to gdybyśmy wzięli kamień, go zrzucili z nieskończoności, wiem, że się nie da, na słońce, tak? I on się rozpędza, rozpędza, rozpędza w okolicach Ziemi, jego prędkość to czterdzieści dwa kilometry na sekundę. Po prostu, tak? czterdzieści dwa kilometry na sekundę. Ziemia krąży wokół Słońca trzydzieści kilometrów na sekundę. Co sygnał mamy?
No taki ładny. No mów dalej, bo zaraz to
trzydzieści kilometrów na sekundę, te prędkości się dodają, więc albo jest siedemdziesiąt, zakres jest od dwunastu kilometrów na sekundę do siedemdziesięciu dwóch kilometrów na sekundę. Nie na godzinę, tylko na sekundę.
są dziesiątki tysięcy kilometrów.
Tak, na godzinę. Bardzo dziesiątki tysięcy kilometrów na godzinę i taka skała wpada w ziemską atmosferę, no to jej powierzchnia się nagrzewa, roztapia, jest zdmuchiwana, następna warstwa, co była pod spodem, się roz, roztapia, jest zdmuchiwana i tak dalej.
Dziesiątki tysięcy.
Skała się robi coraz mniejsza, wszystkie ostre brzegi się zaokrąglają. No i ona wyhamowuje, tak, w atmosferze hamuje, hamuje, hamuje.
Ale do jakiej prędkości? Ona praktycznie Niewyobrażalnie hamuje.
Nie tak, hamuje, hamuje.
No to są, to że ona do, do setek kilometrów na godzinę.
Tak, generalnie yy, jak ta skała wpada w ziemską atmosferę, to świeci, to jest tak zwana jasna faza lotu, hamuje, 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 przy około dwóch kilometrach na sekundę przestaje świecić, jeszcze hamuje, hamuje, po czym jest spadek swobodny na ziemię, tak byś wyrzucił kamień z samolotu, tak?
Tysiące razy.
I te prędkości później zależą od masy, od stu kilometrów, pięćset kilometrów na godzinę już.
I to dzięki tylko gęstości naszej atmosfery.
Tak, więc atmosfera nas chroni, no i spada po prostu na powierzchnię generalnie kamień, który jest czarny, obtopiony, tak, po tym przelocie. Ma, najczęściej ma zaokrąglone brzegi.
No to widzisz, ja tu mam... A nie, myślałem, że to jest to. Że ten kamień z zaokrąglonymi brzegami to będzie to, a to nie. To jest, tutaj jest.
No jeszcze musi być czarny.
Eee, to niestety. To jest.
Się zaraz okaże, że jest. Nie?
Nie no.
To to?
No tak, chyba. To jest zwykły kamień chyba.
Ja bym to umył, wiesz?
Czemu? Taki szpicaty?
Wiesz co, może być obłupany po prostu, nie? Kurde, może.
No nie gadaj, że kabryła. Chyba nie.
Masz pinpointer?
Mhm. Hmm. Nie chcę go ten magnes chwytać.
W samochodzie kolega rok temu znalazł taki, tylko był bardziej pordzewiały, tutaj za mało rdzy. I mi przysyła jakąś cegłę, mówię, że cegła. Nie, nie, dobre, dobre ma sygnały, to weź go, u, wiesz, umyj, obłup.
Umyj.
I się później okazało, że meteoryt trzysta gramów, nie? <laughs> I też taki kanciasty, bo był po prostu.
Wiesz co, to jest problem, bo tu trochę skalisto wygląda teraz, widzisz?
Mhm.
Taki, ma takie wtrącenia białe, jak kamień.
Mhm, no.
Ale umyć trzeba, tak? Trzeba.
Ja bym umył, obejrzał. Znaczy nie ma rdzy, za mało rdzy jest jak na meteoryt Pułtusk.
Mhm.
No te meteoryty mają tak dziesięć do dwudziestu procent drobinek metalicznego żelaza, które rdzewieje, tak? I generalnie się osadzają takie rdzawe minerały.
Ale sygnał taki typowo meteorytowy.
Ale no sygnał
Będzie nawet do testów prawdopodobnie.
solidny.
Czy meteor leci i spada, nie? Na ziemię, gdziekolwiek, albo tam jeb w sklep, nie? <laughs> Ale to wtedy taki się nazywa hammer, tak?
Tak, ym, tak, meteoryty, które uderzają w coś, co zostało stworzone przez człowieka, to tak zwane hammery, czyli młotki.
Co w coś uderzył.
No i takich przypadków jest wiele, często. W Pułtusku też to się zdarzyło. Jak mieliśmy ten deszcz stu tysięcy meteorytów, to są opisy, że meteoryty spadały na dachy. No ale to było dawno temu.
Mhm.
Ostatnie takie spadki, dwa tysiące jedenasty rok, kilogramowy meteoryt wielkości pięści przebija dach.
Koło Kruklanek tam.
No na północy Polski ko- koło Giżycka.
Tak, no. Pani siedzi, ćmi fajkę, a tu bach, coś w dach, nie?
Tak, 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 tak. No i to się zdarza. Ze dwa trzy lata temu w Niemczech był taki właśnie spadek, no, uderzenie w dach. <laughs> Więc tak, hamery się zdarzają.
No i są dość drogie, nie?
Tak, no cena meteorytu zależy od wielu rzeczy, od te-, tego jaki jest typ, ale też od takich ciekawostek.
I co go rozsławi?
Tak, i co go rozsławi, no był taki hammer, który uderzył w
Padła mi kamera, a Szymon chciał powiedzieć wam o takim słynnym meteorycie Spexil. Może kiedyś słyszeliście, bo to było wydarzenie z dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy to spadł meteoryt na samochód. Mało tego, spadek tego meteorytu był uchwycony na wielu kamerach, tam też tu macie oryginalne filmiki z YouTube'a, nawet z jakiegoś tam meczu. Fajna ciekawostka to jest z tym uderzeniem tego meteorytu o samochód. Tam taka młoda dziewczyna, która kupiła od babci samochód tam za czterysta dolarów. Potem się po tym uderzeniu ten samochód stał się tak znany, że prześcigali się kolekcjonerzy nawet w zakupie tego samochodu. Akurat Janusz podjechał, a ja w tym momencie sygnał znalazłem takie coś.
Mhm. Ciężki jest. No, trzeba byłoby go umyć, wiesz. Trochę się za bardzo błyszczy, ale mm, no, musimy go umyć. Pójdę po wodę.
No, podjechał Janusz i znalazł meteoryt. Tego nawet nie trzeba z bliska pokazywać, zresztą zaraz wam pokażę. Widać ewidentnie piękny meteoryt. A to mój, to co? Kamień znowu kolejny. Ależ ten jest ładny. No i podczas kolejnej akcji poszukiwania meteorytów mi ta sztuka się nie udała, ale po kilku dniach Szymonowi udało się odnaleźć meteoryt. Mało tego, udało mu się nagrać moment jego znalezienia, co możecie zobaczyć u niego na kanale, na filmie. Niesamowita sprawa, fajnie widać, jak na początku nie wie, co odnalazł, próbuje znaleźć ten sygnał, aż... No właśnie, sami zobaczcie. Materiał macie u Szymona na kanale. Centrum Detektorysty na w w w kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.